Dawno, dawno temu, to było jakieś tysiąc lat temu, a może nawet więcej, żył pewien wiedźmin, a nazywał się Władysław, dla przyjaciół Władek z Władysława. Miał odczarować piękną księżniczkę o imieniu Kalkaluta z Kurdystanu, ale żeby to zrobić, trzeba było się przespać z no jakby tu powiedzieć z bestią o imieniu Chujbutka z Pemnika. Mało tego, wiedźmin musiał zwabić bestię. Posłużył się Edkiem, który był mu winny wino i milion orenów, przeliczając na złotówki, czyli nasz układ płatnerstwa. Po krótkiej rozgrzewce Władek wziął się do roboty. Najlepszym ćwiczeniem Włodka było obroty głową w odwrotną stronę do księżyca, w stronę naszej ziemi. Za oknem był piękny zachód księżyca, to znaczy ee, słońca, a musiał nasz dzielny wiedźmin wykonywać najtrudniejsze zadanie z zadań zwanych jako trudne, albo inaczej mówiąc zadań do niewykonania, tylko do przekonania, tak mi się zarymowało. A teraz zakładam moją wypasioną zbroję z łusek karpia i pokrywą metanu. Tak, metanu, kurka wodna, najlepsza zbroja z zbroi, które kupiłem w sklepie. Czas na wypicie mojego lekarstwa na korzonki. Mam problem kurwa z wypróżnianiem się i proszę się nie śmiać, bo w pitole wam kazanie o tolerancji rasowym, jestem tolerancyjny wobec Żydów, muzułmanów i tym podobne. Daję kopa to lekarstwo, a raczej syf, jak moja żona mi daje kopa w dupę jak chrapie. Jak widać słońce zachodzi, zaczyna się noc. Ciekawe co słychać u naszego kochanego i uwielbianego Włodka. Patrzy przez okno, wypatruje bestii i wypuszcza Edka na wolność, hehehe. On biegnie, biegnie, potyka się jak gapa, chyba zbyt dużo wypił żubrówki, ale to nieważne, bo i tak zginie za dług wobec Włodka. I za krzywy ryj, eee. Bestia już czeka jak tygrys, zaczyna biegać, Edek nie ma szans, ale to było w scenariuszu, więc proszę się nie bać. Zawsze dobro wygrywa ze złem, jak Harry Potter z Voldemortem, jak Neo ze Smithem i jak Piękna i Bestia. Ale dosyć tych porównań środków stylistycznych, to nie język polski. A ale skoczyłem normalnie, jestem wyśmienitym skoczkiem, jestem jak Adam Małysz, ale on skacze dwieście czterdzieści metrów, a ja piętnaście, a może dwadzieścia. Wezmę ten kamień z Czarnobyla, rzucę w bestię, bo on musi dostać w łeb. Ja nie żartuję, jestem poważnym człowiekiem jak Ferdek Kiepski. Ała ty chuju, zapierdolę cię krzesłem w wątrobę. Jebie ci z gęby jak mi spod pachy, bo nie użyłem Adidasa. Oż ty kurwo już nie żyjesz. Normalnie jestem dziekiczą, w końcu się uczyłem kung fu łajał. Mój stary uczył mnie sztuki walki bez walki. Bu równa się łajał cieciu malinowy, rozpierdolę cię w sześć ruchach. I uderzenie w ryj, oj będzie bolało. Kurwa jesteś za dobry, ale cię pokonam i zjem włącznie z chujem, nie żyjesz jupiup. Straszysz mnie kurwa. Chciałem być tolerancyjny, ale wypierdolę cię cyberprzestrzeń. Kurwa ty kutasie, twoja stara to kurwa z bierdornki. Zasadzę ci kopa w ten cuchnący bęben i po pierwsze, nie mam starej, a po drugie już leżysz kutafonie. Nie masz szans z mistrzem sztuk walki bez walki, więc stąd spierdalaj. Patrz na mój ryj, to twój ostatni widok w twoim życiu, cwelu pierdolony. Hehehe, nie tak prędko, mam zabawkę, która cię odrzuci, niczym jabłko od jabłoni.
O ja pierdolę, nie mam szans, ale cię zajebie uderzeniem cuchnącego ryja palancie. Nie pierdol, bo rodzinę powiększysz cfelu pierdolony w dupę przez pijaka. Patrz na mój trik ludziu. A na mój kontratak jest najlepszy i widzisz jak cię odrzuciło jak F szesnaście. Nie będę się powtarzał, ale nie masz szans pierniku. Kurwo, ta zabawka to jest popierdółka, patrz na to, jestem silny jak pudzian z Krakajuszu. Moja piękna twarz domaga się krwi, więc zginiesz, bo jestem super bestią. Hokus pokus czary mary, twoja stara to twój stary hehe. Wyżrę twoją mordę łącznie z językiem ty, ty, nędzny zlaby człowieczku. Patrz na mój trik, zaraz zniknę, a ty odlecisz hehehehe. Jestem normalnie jak asasyn, nie dogonisz mnie, bo mam zajebisty humor. Gdzie ten chuj się ukrywa, a tu jesteś, pożegnaj się z życiem, jestem jak modliszka, nie uciekniesz mi. O cholipcia, zapomniałem, że lekarstwo mi wysiada, chyba przegram walkę, bo muszę iść do kibla wypróżnić się, nie dam się, nie dam się, gówno wypróż się. Ale ci zajebałem w ten twój krzywy ryj hehehe. Patrz na moją brzytwę do golenia, czas zmienić ci fryzurę. Jestem nie tylko wiedźminem, ale i fryzjerem z dziesięcioletnim stażem, a i dorabiam jako stomatolog dolnej części żuchwy.
Du, du hast, du hast mich. Du.
No i spierdolił. Przepraszam za przekleństwa, ale mam wykształcenie wiedźmińskie. Mam nadzieję przecinek, że nic nie macie do mnie, bo jeśli macie, to lepiej uważajcie na mnie, bo was w nocy nawiedzę. Muszę wziąć lekarstwo na przeczyszczenie żołądka. Żegnam was drodzy przyjaciele, czas w drogę, papa, zabiorę w misia wteczkę, yo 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 yo.